Witam was Sebek Sebek w trzydziestym piątym odcinku z serii.
Gra z kolegą.
Jest ze mną.
Filibb.
No, poprzedni odcinek wygrał mi wszystko, jeśli chodzi o bramkarzy.
Dziękuję E A. Jesteście super wielki. Nie, nie, dobra.
Aż mi się go... Dobra, lecimy. Aha, Sassuolo.
Co, dobrze.
Sassuolo. Dobra.
W końcu
W końcu ogarnięta drużyna, nie?
trzy i pół gwiazdki.
Aaaa!
Cracovia!
Jeszcze, ja myślałem, że Polska.
Cracovia.
No w dupę. Dobra, Polska siła niech będzie z wami.
Ło, fajne mają stroje.
Polska siła. Polska siła. O, Nowak. On jest szybki. Ma siedemdziesiąt jeden tempa. O, to właśnie Nowak. Polska siła.
Woo! Polish Power.
Królem wolnym. No, Polish Power. Ja, jakbym miał ultimate, to bym zrobił. I z Nowakiem na napadzie. No dawaj, biegnij za nim! Widziałeś bez...
Skilla nie kupisz.
O!
Boże! Siatka! O Boże!
O! Cracovia!
Wow! Jakie oni mają skille! Najlepsi kurde w Polsce.
Cracovia.
Cracovia, Kraków. No Murzyn!
Znowu skilluję. Kutrwić.
Boże!
Delu.
Deleu.
Cicho. Delu. <laughs> Delux.
Kurde, ale mają podanie. Wow! No, debilu! Bramkarz nie odwal mi teraz.
<laughs>
Jakby mi bramkarz odwalił kolejny numer, to bym się wściekł.
Tamta sytuacja.
Bang!
Nie no, tamta sytuacja przechodzi ludzkie pojęcie.
No naprawdę, ja jeszcze takiego buga...
Best situation in the FIFA piętnaście.
Buga w FIFA jeszcze nie widziałem.
Jo, ale skilla. Ale kopanina ty.
No masakra jak w B-klasie!
Dla mnie. <laughs> O! Co ty myślisz, że mi Semonę strzelić, kurde?
Ta nie! <laughs> Czemu tego nie strzelił?
Kibice wklejeni w ogóle są z kartki papieru. Brawo! B-klasa ogarnięta.
Nie! <laughs> Co ja zrobiłem? B-klasa cię wzywa.
Wiem, że mi dasz żółtą.
Zaza.
Zaza cholerny.
Ten, tego murzyna zaradam na atak.
No sorry, skilla nie kupisz.
Cicho, ma trzy gwiazdki i jest kozak. Oj, chciałem kosić! Ty...
Downie!
No!
To jest właśnie FIFA!
Zaza.
To jest FIFA! I tego nie ogarniesz. Już kolejny!
No.
Nie mogę, a tutaj bramkarz.
Jakby chciałem w poprzeczkę trafić.
FIFA piętnaście.
No Boże, czemu ty ruletki nie robisz, gamoniu? Dajcie mi Maxiego.
Eee! Budziński.
Muzyka do tego jest ke epicka. Do bramki! Na ryj przyjął i zadowolony. No, goń go!
LOL! LOL!
Obrońca!
Cannavaro, nie mogę!
Cannavaro.
To jest za mocne!
I jej sport.
Kocham FIFA.
Nie, nie.
Munin.
No zrób tą ruletkę! Ile ja mam klikać?
Jest! Ale szluk!
<laughs> Trzy razy! Trzy razy! Nie! Ja nie zrobię! Mam pięć gwiazdek! Nie!
Kocham FIFA!
Pomiń to! Daję ci... Wow! Wow!
What the fuck?
Kup se nogi.
Kup se korki w ogóle. Bo z takimi, bo z drewnianymi nogami to może chociaż korki trochę pomo- pomogą.
Piłka.
Taki suchar żasztos.
O! I FIFA piętnaście! <laughs> Czemu ja tych... Ale patrz bramkarza.
To było za mocne.
Ja z tych ślizgów ostatnio nic nie mogę trafić. Nie no, ale to wygrał bramkarz. Znowu. I czemu nie możesz trafić? Przeskilujesz sobie boisko, ale nie. Goofy.
Taka beka. Co ja robię? No nie! Wracaj!
Techniką!
Co to, skilla nie kupisz.
Chwila kupię. W Biedronce. By broń go ty. Zrobi kółko.
Kurde.
Broń go ty.
A! Aż mnie brzuch boli z tego śmiechu.
Brawo. <laughs> Myślisz, że mnie nie? No, graj od razu! Duduś! <laughs> Kidał.
Po co? No Boże!
<laughs> Jaka B-klasa, ty. <laughs>
Nie mogę! Nie, to jest za mocne.
To jest E A Sports.
Uuu!
Wybiegaj!
Ale gol!
Ja to odrobię, puść tą muzykę od razu.
Kocham Fifę!
Puść tą muzykę, ja to odrobię. Polska! Ja pierdolę. Nowak, pokaż im, jak się biega. Po co tą piłkę przeskakujesz do mnie?
Debilu, po co faulujesz?
<laughs> Ale on po co tam przeskoczył tą piłkę, ja się pytam.
cztery zero!
Cicho. Polska moc. Jeszcze ci bramkarzem zrobię zaraz.
Wiem.
W dziewięćdziesiątej minucie.
No, już się zaczyna.
Sebka pozdrów.
Rudy!
Biodini. Główkuj to. Mam czterdzieści osiem minut, jeśli ty strzeliłeś czterdzieści osiem minut.
czterdzieści osiem.
<laughs> Jeśli ty strzeliłeś czterdzieści pięć minut tyle bramek, to czemu ja bym nie, miał nie strzelić? I to jest jedna. No Boże święty! <laughs> To już powinno być cztery dwa, a nie cztery zero. Fame FIFA. Jak ja uwielbiam FIFA. No gdzie podajesz? <laughs> Czterech koło niego! Nie! Ja podam do tego, bo ja go lubię.
Bo jest na spalonym.
No ja pierdzielę. Oni są downami! No graj to wcześniej, debilu! No jaka to?
Ja dwóch w niego wjechał.
Boże święty! Już to jest jakiś fake!
Rudy.
To jest jakiś fake. Boże! pięćdziesiąt siedem celności. O, przepraszam. Jak teraz?
Jak znowu mi bramkarz coś odwali przy tym wolnym, to ja cię załamię. No!
Ja.
Myślałem już. Ja myślałem, jak ja zobaczyłem...
Ja też myślałem kiedyś. Zgubię ci dwóch obrońców. A nie mogę? No strzelaj!
Jest! Jest!
No i co się cieszysz? Rudziej.
Bramkarz znowu debilu.
Co, ładnie obronił.
No pięknie.
Dobrze, jedziemy cztery jeden, dajemy na atak super ofensywny. Atak super ofensywny. Dawaj tą piłkę.
Juhu! E!
Super atak. No, graj wcześniej, debilu. Jest, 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 jest.
Nie ma.
Dobra, jeszcze parę minut. No, tak, tak, ale piłka na pewno mu przeszła.
No!
Dobrze, Enzo Perez.
No!
Grajmy. Ja pierdolę.
Co za... Czasem moi piłkarze mnie tak załamują. Częściej mnie załamują niż mnie cieszą. Brawo, brawo! <clears throat> No, super, super. Krycie level, level Barsa. Z tamtego sezonu. Ło. Tutaj krycie level Real.
No, strzel to pożytecznie, człowieku! Cztery razy bramkarza! Ja pierdzielę. Zaraz strzelę z dystansu. To jest wkurzające!
Yeah!
Ja pier... Tylko jedną bramkę, a miałem cztery strzały!
No już mógłby być remis.
Ale cztery razy musieli w bramkarza albo około bramki. Bo tak lubią. Kurde downy.
<laughs>
Rzymiak.
Przestań się tak drzeć.
I trzy.
Bo nie wiem, co zrobisz.
Dzicz. Włączamy dzicz.
Ty się nie drzyj tak.
Ale jeśli FIFA, jeśli FIFA odwala, no to co ja mam robić? No strzel to. No drewna forever. Drewna forever. Strzel to downie.
Putin.
<laughs> Przecież to jest niepojęte. Bierz tą piłkę! I co?
Ja nie mogę.
Kurde, dziesięć minut już bramki. Nie dam rady. No pięć jeszcze, kurde. Bo te laczki trzy razy typem próbowałem ruletkę zrobić, nie?
Ja nieraz miałem tak. Taki comeback miałem. Raz, nieraz, po raz.
Ale ty miałeś wtedy na pięć minut nastawione, a to jest na cztery. Dobrowski.
<laughs> Jakie drewna!
Ja pierdzielę. Jeszcze mnie bramkarzem zjedziesz, tak?
<laughs>
<laughs> Ja nie mam do tej siły, si, si, siły, a więc daj mi strzelić z dystansu, proszę. Dziękuję.
Ujo!
Czas na comeback. Akurat miałem strzał.
<laughs> Czas na comeback. <laughs> Nie no.
To był po prostu mistrzostwo pionu.
W końcu wygrałem.
czterdziesty piąty odcinek udany.
Tak.
Na pewno. Ile strzałów? Proszę mi powiedzieć, ile ja miałem do cholery strzałów. czternaście. I siedem celnych.
A ja miałem <laughs> osiem strzałów i sześć celnych, z czego cztery wpadły.
siedem celnych. czternaście pierniczonych strzałów. Posiadanie piłki. pięćdziesiąt siedem. Przeważałem w tym meczu, no. Ale dupa.
Nie no.
Krakowiak, kurwa. Czemu nie podał? No, cześć. Cześć, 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 cześć.
No, cześć, siema.
Nara.